Cześć, tutaj jest MataD i muszę ten odcinek od nowa <laughs> nagrać, bo nie wiem, coś mi się stało i nagle mi się włączyło i ten filmik nie był zaliczony, nie wiem, co to się dzieje ostatnio z moją kamerką, ale jak mówiłem, to starter pack jest, no, mój trzeci i ostatni. I jest jedna karta z limitowanej edycji i dwie małe karty, a więc te dwie małe to jest Xavi Hernandez i Edinson Cavani, jak widzicie. I od razu sobie do koszuleczki wsadzę. O, żeby już nie było. Czarne koszuleczki. No o. Pięknie, widzicie. Takie. O. Tu, no jak zauważyliście, no to już nagrywam w tym nowym miejscu. Teraz tutaj będę nagrywać, bo jest więcej miejsca na nagrywanie. A więc od tego czasu teraz tu będę nagrywać. I Xavi. Widzicie. No i dużą kartą XXL z limitowanej edycji jest Cavani. Cavani. Poczekajcie, o tak, Cavani. Tak. I małe limitki. O, widać wszystko? Widać. No i tu są cztery paczki, ale ja sobie to tak zrobię, że zrobię z tego, o tak po paczce będę sobie otwierać w każdym odcinku, że nie wszystkie paczki w jednym odcinku. Tak sobie zrobię, albo trzy części z tego zrobię, o. No, trzy części z tego sobie zrobię i tylko chciałem wam zaprezentować, jakie są karty limitowane. No i tak, w następnym odcinku będę otwierać paczki. Jak tutaj sobie już dałem, tu to jest Iniesta, Drogba, Messi, Neymar. A więc tu sobie dam i w kolejnym odcinku będę otwierać. A więc do następnych odcinków. Tutaj z wami MataD Gaming, nie zapomnijcie zlajkować i zasubskrybować. Cześć.